Lol, siemano, z tej strony Krwawy Haribo jest dzisiaj ze mną.
YOLO!
I, i to jest, to by był pierwszy odcinek z serii Minecraft na lagach. Wybrałem taką nazwę, bo mi i jemu często, często laguje. Będzie, no, będzie ta seria survivalowa.
Ale gdzie jest?
Będzie wzrastała powoli nasza gildia. No. To chodź, szybko, szybko wbijamy.
Na pewno już idzie, już idę na ser, nocny.
Dobra, wbiłem, wbiłem, ale fajne ity. O lol.
Ekstra, no fajne.
I, i, i widzicie, już laguje, już mi zlagowało.
No, akurat mi wszystkim zlagowało.
Zdaj mi coś.
Ale ty wiesz, że masz wszystko, co trzeba.
No wiem, ale zdaj mi jakąś czapkę czy coś. Ja zdejmuję...
Zdejmę buty.
Zdejmij... Dobra, spoko, zdejmam buty.
Z zdjąłem buty i jak...
Zdej, zdejmam buty! Zdejmam buty.
Czekaj, szukam cię.
Jestem...
Spotykamy się przy wyjściu.
Spoko.
Ej. Mi normalnie myszka nie chce latać.
Jestem już. Jestem przy wyjściu.
Jest!
A, przy tym wyjściu, dobra.
Mnie tam łatwo zobaczysz. Przy parkurze, przy parkurze.
No nie, to nie był... To świnia... To świniarnia. O kurde. Nigdy tu nie dojdę, jak tak będę łazić.
Ale ja mam nawet...
O, skrzynka dla biednych.
Serio?
No.
Słuchaj, no to... Ale po tych schodach trzeba wejść. E, te, czekaj, tepaj...
A, tutaj! Dobra, tutaj.
Tepaj się, te, tepaj się.
Kurde, kontrol Z, T P. Tak, da się tepać. Czekaj, zaraz do ciebie dojdę. W którą stronę przy wyjściu?
Jak wchodzisz, to pierwsze takie z parkurem, jak zobaczysz. Takie z parkurem. I a niedaleko jest fontanna.
Okej, widzę z parkurem. Siema.
Siema.
Ui, dawaj, wybijamy stąd. Ucieczka, ucieczka. Poczekaj.
Wybijemy tak.
Poczekaj, robię gildię. Aj, trzeba mieć ity na gildię. Dobra, ja spadam. Może wystąpić chwilowy lag. U nas chwilowy to za mało, żeby to określić. O lol, lol!
To trzeba po parkurze? Jest! Niby po parkurze jakoś przeszłem.
Dobra, ja nie lubię, nie lubię być w zbrojce. O! Gościu, gościu, gościu!
Facet tam jest!
Dawaj, bijemy go, bijemy go.
Sklepiemy, sklepiemy. Pierwsza walka, pierwsza walka!
Pierwsza walka na tym. Dawaj!
Mam na... Sorry! Gonię go!
Ja!
Ucieka nam!
Promocji!
Ucieka! Dawaj, idę go z boku, będę szybciej.
Ja też zaraz do niego dojdę. Może się uda jakoś.
Dobra! O, i znowu lagi! Widzisz? Już mnie zlagował.
No dlatego, że...
Widzę go! Biegną koło mnie. Lagi!
Dlatego, że jest Minecraft na lagach.
Dawaj, dostał.
To będzie naj...
Dostał! Ale tam klepa! Ale tam jest klepa! A nie, to jest arena P V P. Myślałem, że tutaj można wejść.
To była klepa.
O, ktoś mi pisze na Skype'ie. Dedłem go.
Okej. To chodź popatrzymy.
Yy, przepraszam, robię na chwilę yy, pauzę. Dobra, wróciliśmy.
Bo lagi.
Dawaj. Dobra. Dawaj, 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 trzeba zbudować. Mamy cztery jajka, mamy cztery jajka konia i dwie jajka krowy.
Trzeba...
Teleporty, warp.
Ja też ma...
Dostałem skrzynkę z listą warpów. Ale dobra.
Dobra, e, czekaj, tu coś wypada z rudy? A nie, tutaj jeszcze nie można.
Drop.
Czekaj.
O, dobra.
Tu z kamienia czy z czego? Ja pójdę wydobyć obsydian!
Drewnianym kilofem. Mądrze, mądrze prawisz.
<laughs> Dobra, chodź pokupiemy. A to z czego w ogóle jest?
O, nagrywaj filmy z serwera i wygraj dwieście ten, dwieście złotych.
A tutaj z czego? Jaki tu jest drop?
Właśnie chcę sprawdzić.
E, tutaj wszystko wypada ze stone'a.
Skąd wiesz?
Bo sprawdzałem.
A może jest częściowy drop?
E, mi wypadł glowstone.
LOL.
Jasnogłaz!
No ja stąd spadam.
Ja muszę coś zjeść.
Dobra, ja, ja, a ja muszę zrobić bazę. Albo zacznę robić bazę.
Ja zabi-, ja...
Będzie... Czekaj, ciekawe czy na spawnie są losowe teleporty. Pewnie nie.
Słuchaj, farmę musimy zrobić z twoich krów.
Ui.
Robimy farmę krów.
Dobra, jestem. Nie, nie, no właśnie, siostra.
Siostra.
Się dobrze zaczyna.
Jak niektórzy z was wiedzą, chociaż ja nie, ja w ogóle nie mam rodzeństwa, yy, wiedzą, co oznacza mieć młodsze rodzeństwo.
Jakoś dosk... Jakiś...
O, mo mogą wy wystąpić chwilowy lag. Dlatego nazwałem to Minecraft na lagach.
Jakiś gościu! Chyba... Chyba ma... Chyba ma, ma wszystko z dirta. Tepaj się! Budujemy gówno z dirta!
Dobra, to dawaj. Dzięki. O lol, dziesięć sekund. To będzie, to będzie tak około dwudziestominutowy odcinek.
Ja, jest! Zabiłem go!
O, i ty.
Bo ja go, bo ja gościa zabiłem.
Dobra, to teraz...
E, patrz co mam, patrz co mam! Nie to.
Teraz ty się do mnie tepaj.
Patrz co mam, patrz co mam. Mam ciąć głowę.
Dobra, tepaj.
Ty wiesz, że jesteś obok mnie, nie?
No. Ale ja idę na swojego homa. Tepaj. I znowu chwilowy lag.
Ale, ale mamy już coś... Słuchaj. Oj, kurka. No nie.
Chodź.
Drewna nie mamy. Szybko! Grzybowy biom.
O, tu, tutaj mamy chatę. Chatę. Chatę.
Nazwiemy to... Tundra. Chcę powiedzieć światowy rekord mówienia słowa tundra.
Spoko, a ja nam zacznę gdzieś robić hajs.
Ja wziąłem drewno.
Spoko. Yy, o, crafting! I chciałbym was, wam powiedzieć, że z następnymi odcinkami mogą dojść, dojść nowe osoby.
I nowe problemy, bo przez dwa tygodnie...
No.
Bo w przyszłym tygodniu jeszcze będzie, yy, wiadomo.
W przyszłym tygodniu będzie je, jeszcze będzie, nawet może jeszcze w tym tygodniu wejdzie, ale, ale od drugiego sierpnia do szesnastego już, już nie będzie, bo mam, będziemy nieobecni przez dwa tygodnie.
Ale za, potem przez dwa tygodnie już...
O nie, nie, Marcel dzwoni, robię... Dobra, wróciliśmy, kumpel do mnie dzwonił, ale teraz wszyscy do mnie dzwonią, kiedy nagrywam. O, skrzynka! Chodź.
Z czym?
Wpadłem tu niczym.
Ja sobie ją wezmę.
Spoko. To gdzieś tu może zrobimy bazę. Nie, ja robię bazę do, na powierzchni.
Yy, muszę...
O, akurat.
Te mądry... Te... Tak mądry. Zakopał mnie. Cześć.
Siema.
No.
<laughs> Ale troll.
Dobra. Mm, to ja idę poszukać nam miejsca na chatę.
A ja zbuduję teraz Stonehenge.
E, robimy ziemia ziemiankę czy co?
Robimy gówniankę.
Jak robimy ziem...
Zbudowałem Stonehenge!
Jak ro... Słuchaj, jak robimy ziem... Dobra, to ja już nam robię ziem... Ja zaczynam nam robić ziemiankę, okej?
Okej.
Nikt nas nie znajdzie. Haha, a ty... Ale super.
Tylko ja, tylko ja nas znajdę.
No właśnie.
Słuchaj, tepam się do ciebie.
Po co? O, jakaś dźwignia.
Bo się zgubiłem.
Dobra, a jest jakaś dźwignia. Po co ta dźwignia? Nikt nie reaktywuje. O, dobra. Mam miejsce na bazę.
Jak to, no to ja się tepam.
Patrz.
No.
Tu będzie nasza baza.
E, to trzeba skocz!
Nie, patrz! Coś ci pok... Łza gasta, lol.
Mi wypadło już, już. Słuchaj.
Patrz, i tutaj będzie tak, zobacz, tu będzie tak. I tu będzie takie szkło i to będzie tak epic wyglądać.
Czekaj, ja buduję coś lepszego.
Nie no, musimy gdzieś dom budować. Nie no, ale bez jaj.
Jestem królem świata!
Nie no, bez jaj, musimy budować dom. O lol.
Jakoś przeżyłem. E, patrz, to jest, patrz, to jest tam!
Dobra, dawaj. O lol. Dobra, musimy gdzieś chatę, chatę walnąć. O, węgiel. Jest drop z... Kurde, jak to? Tak, jest drop z rudy i z tego. Dobra.
Jest kobla?
Dawaj, skak skaczę tam. Ui, dobra, kopiemy w dół, chodź.
No. T N T mi wypadło!
Mi też.
Czekaj, ja muszę się czegoś pozbyć. O! Tego się pozbędę gówna.
Dobra. O, slime ball.
Obsydian.
O, mam cały ekwipunek pełny. Obsydian też nam się może przydać.
Nie obsydian nawet nie... E, czemu mi wypadła? Mi świeczka wypadła.
No ja mi też. Patrz, tutaj jest baza. Chodź.
Wiecie, wiesz co mi wypadło?
Chodź, do góry.
Mi z żelaza wypadają...
Chodź do góry. Jabłko. Lol.
Nie musisz mi mówić.
Czeka czekajcie, muszę na chwilę zrobić stop. Dobra, wracamy. O, żelazo!
Znowu. Yy, tak, ale tutaj wypada gówno. Weź połóż crafting. No, połóż crafting.
Yy, nie mam drewna. Idziesz?
To ja zaraz... Czekaj, na chwilę położę moją głowę. Pajęczyna!
Lol.
Będzie na łuk.
O! Co ja mogę... A ja mam już cztery zaklęte butelki. Daj, podzielimy się.
E, patrz, patrz, patrz. E, patrz.
Yy, dobra, robi...
Dobra, ja zrób se tu set home'a.
Czekaj, ja robię farmę. Jędrek, od...
Nad nami jest gościu! Marcel Labac. O kurde, boję się.
No oddawaj moje żelazo.
Boję się. A! I drugie.
A tamto... A tamto czemu nie spada? No o. To chyba chwilę.
Lepiej, lepiej nie wiedzieć.
No.
Dobra, ja się boję tego gostka. Iść z nim na klep. Mogę z nim iść na klepę chociaż.
Czekaj, ja wywalam jakieś rzeczy, które mi są... Kwarc zostawię. To wywal.
Czekaj, ja idę na klepę z tym gościem, bo jeszcze muszę ten... Bo jeszcze muszę iść nam po drewno. Poczekaj, ten gościu się nie skapnął. Chodź. Chodź, Jolo.
Czekaj, wez... muszę wziąć jedną rzecz. Nie to. Tak to.
On się lognął chyba. Szybko. Jestem... Jestem do góry. Możemy już zbierać drewno. Lol, tu jest... Tu się ktoś podsadził drewnem.
Gdzie?
Tu ktoś był. Dobra, ale my musimy... A my się, musimy...
Tam jest gościu! Ma takie same itemy jak ja.
Gdzie?
I ty.
Dawaj, to ja idę na niego P V... Ja idę z nim na P V P. Dawaj!
Yeah!
Mamy wodę! Ja mam, ja mam trzydzieści wody takiej nie, niezdobywalnej. Zobacz.
Ja mam dziesięć.
Patrz. Niezdobywalna woda.
No.
LOL!
Chodźmy gdzieś indziej, bo tu jest za blisko spawna.
Co? Ale mamy domek już. Sorry? Dobra, zbieraj drewno.
Zbieram drewno, mam już pięćdziesiąt siedem.
To zbieraj po mnie drewno, bo ja tutaj kopię.
I ma, mam pytanie, gdzie my mamy chatę?
Ja mam tam homa.
To tam idź, bo ja sobie zapomniałem.
Dobra, to ja już idę na homa.
Tepam. Tu, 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 tu. To byłeś ty? Bo to jest ten Marcel!
Tepło cię?
Nie. Teraz, teraz.
Teraz ci...
Szybko, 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 szybko. Ten Faciu.
Underwasio. Dobra. Ja sobie tu zrobię fine pointa.
Chciałem napisać chata przez samo H. Ale był fail.
To był facepalm.
Dawaj, odkładaj niepotrzebne ity. O, akacja. Tam, a wiesz, że za nami jest ten?
Co?
Za nami jest jeszcze. Zobacz, co jest za tobą. LOL! Położyłem! E, stań na tym bloczku. Tutaj. Centralnie tu, o. Tu się na chwilę pojawia portal, widzisz?
Nie. Robimy tą...
O, otwórz menu kitów.
Ja idę zrobić...
Kit dia... Poczekaj. O matko, kit gracz, sto sześćdziesiąt sekund. Startowy set jest jeszcze. Dobra, to ty tam kop, a ja tutaj odkładam wszystkie ity, co mi są niepotrzebne. Chyba staj...
Ja to...
Ja... trzeba zrobić stajnię. Wykop tam kopalnię, a ja potem zrobię stajnię. Dziwnie to zabrzmiało. Ogrodniczy set, zestaw hodowcy, jajka od, do spawnowania zwierzaków co dwadzieścia godzin. Biorę zestaw kasa. No nie mogę.
Ten gościu tam nadal jest.
To co? On do nas nie dojdzie.
A jak już, to to dostanie znowu bęcki.
Biorę startowy set i mam pięć złotych jabłek.
Ja sobie, ja sobie z- zrobię... Z...
Dobra, to ja nam robię stajnię, ok?
Okej.
Drewno się kończy.
Mamy lapis dla żuli. Dobra. Daj mi swój dirt.
Poczekaj. Dirt, mój dirt. Mam jest trzynaście w skrzynce.
I daj mi też wodę. Niezdobywalną. Bo mi jest potrzebna woda i...
Tam jest w skrzynce wszystko.
Mamy... Mamy całkiem sporo głowę, głów. Wiesz, jaki mam pomysł? Że ja sobie, ja sobie zrobię jedną rzecz.
O, glowstone.
Głaz.
No. Ten odcinek będzie już trwać około trzydzieści minut.
To będzie długi.
No właśnie. Pomożesz mi potem to robić?
Czekaj.
Czekaj, to ja zacznę może przepalać żelazo, co ty na to? Kurde, muszę muzykę wyłączyć, bo mnie wkurza. To, to jest wystarczające. Dostałem normal... złote jabłko. To jest wystarczy...
Czy ja mam lagi, czy to się w ogóle nie zmieniło?
To... Jolo, krwawe Haribo. Lol.
Mamy...
Ej, pomożesz mi może?
Tu... Na razie ja sam potrzebuję... Na razie to ja sobie buduję, wiesz co.
Bo tutaj jest, będzie ten, jest stodoła. Wiocha. To jest nasza taka mała wiocha.
Będzie...
Przepraszam, prze... Dobra, wracamy. Ym, miałem przerwę.
Życie na bogato.
Co ci się udało z, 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 zrobić? Znaleźć?
Mm, diaksa.
Albo mi się wydawało, albo nad nami był gościu.
No bo jest.
Jaki?
Ten gościu, którego zabiliśmy.
Spoko.
Jakbyś chciał widzieć, to tutaj będzie trzeba... No.
On tu nie wejdzie. A że on tu wejdzie są jak, jak, zaraz, jak to, że będę mieć e, pięć tysięcy widzów. E, słuchaj, szanse na to są takie, jak to, że będę mieć sześć tysięcy widzów.
A nie, wiesz, może będziesz miał.
No.
Wielu youtuberów jest dopiero od, było dopiero od, nie wiem, dwóch tygodni, czy nawet od, nawet nie ma, ro, nie ma roku, a już ma około prawie sto tysięcy.
Dobra, jest zrobiona prowizoryczna stajnia dla kunia.
Lakuni.
Zobacz sobie, jak to wygląda. Zobacz sobie, jak jest stajnia dla kuni zrobiona.
Ja tu, ja tu robię coś do... Zrób tak na cztery kratki wysokości.
No zobacz, ile to jest wysokości. To jest trzy wysokości.
Ja robię...
Zobacz sobie, zobacz, zobacz, zobacz. Lol, a wiesz co jest dobre? Że z żelaza wypadają ci butelki z expem.
Czekaj, ja to powiększam.
Nie, nie trzeba już.
Trzeba, bo jak ko- kuń sta- jak kuń stanie, to trzeba.
No he, na dwóch nogach. To ty tu niszcz.
Żeby chociaż przeżyć. Idę po moje kunie.
O nie!
Kunie, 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 kunie. Ty wziąłeś wszystkie konie?
Mam cztery konie.
To są też moje.
Nie, bo ja zabiłem gostka. Dobra, ja tu kładę. LOL! Zaczął się w ścianie. O lol, o lolu, nie, ale fajny koń.
Jakiś cię udusił?
Ale mały, osiołek. Lolu. Mamy osła.
Osioł! To będzie mój!
Odsuń się.
To będzie mój.
Okej, to jest twój Zdzisiu.
Ja go, naz ja go nazwę Dinnerbone.
Dealer boy. <laughs> Lepszych nazw nie miałeś?
Dinnerbone. No nie, bo chcę, żeby...
Dobra, nie, dobra, dobra, ja nam przypalam żelazo. Biorę zaklęte butelki.
Bo... Ja chciałem przypalać jasnogłaz!
Eee, bez takich, że krzyczysz. O, fajnie.
E, pająk! No zobacz! A. Nie ma miejsca.
Dobra, kit z tym. Będą zatłoczo- będzie zatłoczenie.
Dawaj! Dawaj! E, ten może... Ten może nie poru. No dawaj! Dawaj! Dawaj, da. Może. Nie, nie dam się. Jest! Mam konia! Koń Rafał! Koń Rafał!
A wtedy nie, a wtedy nie miałeś?
Co?
A wtedy kunia nie miałeś?
E.
Pytanie retoryczne.
Słuchaj.
O, tu ci się też żelazo.
Ło, co to? Ja nie chcę oswajać wszystkich wypad. Chcę stąd wyjść. Słuchaj, ten czar, ten brązowy jest mój.
Spoko, to ja tam robię, tu robię wejście do magazynu.
E, wie, czemu przepalasz moje, e, w moim żelazie twoje żelazo?
Nie, bo tu jest jeszcze moje żelazo, tu do góry jest moje żelazo.
A to jest moje. Jest! Będę mieć żelazną klatę.
Tu będzie tak fajnie wyglądać, zobacz co, Jolo. Jak wchodzisz do tego, to tutaj na konie, widzi, konie widzisz.
No. Słuchaj, ja założyłem... Słuchaj. Ciu, ciu, ciu.
Szmaragd. Ale fajny drop tu jest.
No. Słuchaj, mamy piasek.
My mamy pies.
Jak on wyszedł? Słuchaj, chyba będzie trzeba ich kilka pozabijać.
Z przyjemnością. Ale jeszcze nie teraz. Po prostu ja i...
Albo ja im powie...
Ja, co?
Ja im powiększę. Ja im powiększę.
To tam wejdź i im powiększ.
Ty właśnie mi wykopałeś dobre miejsce.
Nie! Jolo, tu nie! Tu będzie magazyn. Możesz im... Mo
A pytanie, jak się robi wejście, jak się robi tak, żeby takie wejście?
Płotek?
No.
Yy, cztery patyki są potrzebne. Dobra, to ja im tu powiększam chatę.
Powiedzieć ci najlepszy tekst w historii, w historii YouTube'a.
No.
Yy, ty to zrób, bo ja kurczę nie potrafię.
Ale co?
Potki. No zrób płotki. Bo ja nie jestem płotkarzem.
A to, to się nazywa...
Słuchaj, mogę wziąć swojego konia Rafała?
Ale ja tu nie mam konia.
Ja mam konia.
Hmm. Dobra, trzeba pozabijać trochę.
Dobra. Zabiję tego białego.
Niech zostaną cztery konie, okej?
Dobra. Takie duże zostawię. To jest mój koń Rafał. Ale zostaw osła. Osła zostaw.
Spoko, to zabiję jeszcze jednego szarego. Dobra, ja stąd spadam.
Ja tu karmię... E, osioł mi, osioł, osioł mi wszystko zeżarł.
Wypad.
Dawać mi jabłka. Idę oswoić osła.
Drzewiarni nie ma... Drzewiarnię robimy?
Nie, bo drzewa mamy nad sobą.
No tak, ale czy będziesz dzisiaj...
E, już mi... A wiesz, jak szybko rośnie?
Przebijamy się, przebijamy bedrock?
Nie da się.
Da się? Tym? Sadzonką?
Ta, tylko że ma... Wiem, ja ci to mówiłem, ale nie w tym. Tutaj.
Na serwerach się da.
To będzie taka egzekucja, że będziemy ludzi wrzucać za bedrock. Au, co mnie bije? Au! Ratuj, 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 jakiś gościu! Jakiś gościu jest w, do- w bazie!
Ale... Ale cheater. Ja idę na homa.
On mi wszystko zabrał.
Ja go zabiję. Czekaj, ja go zabiję, ja go zabiję. On uciekł. Kurde, gonię go. Muszę, muszę go dogonić. Zapamiętałeś może nick?
Mm. Nie.
Tak, widzę go, mam go.
Jeśli go zabijesz, to jest ekstra.
Dobra, ale on, on ma, on, on je...